I tak nasze maluchy sobie się dogrzewają. To są maluszki urodzone 5 listopada. Wszystkie prawie że mają już swoje domki zapewnione, natomiast oprócz dwóch samców. Jeden, o tamten przecinek, szuka domku jeszcze i szuka jeszcze domku awatarek. A nie widzę go teraz, tam chyba to już tamten awatarek się schował. To jest takie ładne, grzeczne, duże pulpeciki. Teraz będą oczka otwierać pewnie za tydzień. No i mamy podwójną kumulację. O, to jest dumna mama. Sakurka. Bardzo opiekuńcza jest. Ale mamy podwójną kumulację. Bo druga szóstka się tutaj urodziła. Taka niepodległościowa, 11 listopada. Ale tutaj są pręguski. Jeden niepręgusek. Jeden niepręgusek. I co jest ciekawe, jedna samiczka i 5 chłopów się urodziło tutaj. Także mam bardzo dużo w tej chwili samców wolnych. Tam 2 i tutaj 5, w sumie 7. Te się dogrzewają elegancko, są pod opieką weterynaryjną. Jutro też przychodzi weterynarz do nas. Boimy się podchodzić my do weterynarza, szczególnie do lecznicy, gdzie mogą być chore psy, żeby je po prostu nie zarazić. To zamawiają wizyty domowe, żeby weterynarz przyglądał, oglądał, patrzył się, czy wszystko w porządku z maluchami. O, takie o pręguski. Ta jedna jest czysta, rudo-biała. Nie, to jest chłopak. A dziewczynka to jest taka trochę mniej rudo-biała, o ta pod spodem co leży. Także mamy dzisiaj obfite. Cała pełna chata, o. Tutaj takiego. Te zaraz będą uciekać mi z tego kojca. Będą uciekać zaraz z kojca, a te jeszcze parę dni, ale te ją dobrze rosną, dobrze jedzą, są karmione. Także zachęcam do rezerwacji. Do następnego razu.